Co tu się dzieje? Wybierasz się gdzieś?
Już prawie czas wrócić do szkoły. Pakujemy więc wszystkie nasze szkolne rzeczy do plecaków.
Chcemy być gotowi na nasze ulubione lekcje.
To bardzo zorganizowane z twojej strony. Na które lekcje czekasz najbardziej?
Nie mogę się doczekać plastyki. Uwielbiam rysować i malować.
Czy to w porządku, Milo?
Stój! Właśnie tak, Lofty.
Cudownie!
Nie mogę się doczekać zajęć muzycznych. I znów bawić się perkusją.
Możesz wziąć swój blichtr i możesz wziąć swój blask.
Jestem po prostu szczęśliwy z moim zaufanym kluczem.
Wow, wygląda na to, że wszyscy będziecie się świetnie bawić. Na co czekasz, Lofty? Lofty?
Nie mogę się doczekać czytania. Dlaczego czytasz do góry nogami, Lofty? Najlepiej czyta mi się właśnie tak.
Lofty!